Siemano, witam was w kolejnym filmie na tym kanale. Jak słyszycie, mówię przez nos, dlatego że grudzień mnie dopadł. To jest niestety okres, w którym często choruję, więc no tak to będzie wyglądało niestety przez ten cały film, ale bardzo chciałem go nagrać. I film będzie w postaci takiego pojedynczego podcastu slash monologu. Troszeczkę będzie to wyglądało jak w filmie Żegnaj C S G O i tutaj będzie też sporo nawiązań do tego filmu, swoją drogą. Niby o wielu rzeczach, o których chciałem powiedzieć, powiedziałem, ale dalej czuję, że chciałbym się podzielić tym, co mnie trapi od jakiegoś czasu, związanego oczywiście z C S-em, jak i z moją ogólną twórczością. Na starcie tylko chciałem powiedzieć, że po... O... No kurwa. Na starcie jeszcze chciałem powiedzieć, że po... Kurwa mać, no nie wytrzymam zaraz psychicznie. Po opublikowaniu filmu Żegnaj C S G O moja historia napisałem do osób, o których była mowa w filmie, na przykład do chłopaków z Existence, no głównie pisałem z Cornelem, on tam reszcie przesyłał filmy oraz z Emilem. Także pozdrawiam chłopaki, dzięki, że y, pozwoliliście użyć swoich y, imion i nazwisk w filmie, bo jednak dodało to troszeczkę klimatu, uważam. Napisałem też do Nobeta z Red F B S i tam on rozesłał ten, ten mój materiał i ten fragment, który mu wysłałem do wszystkich chłopaków, którzy też jakby powiedzieli, że jakby fajnie, że coś takiego zrobiłem i mieli jakby bardzo pozytywną reakcję, także super. No i do wielu innych osób też wysłałem, także nie chcę ich po raz kolejny wymieniać, ale ogólnie bardzo fajny, bardzo fajną nostalgię poczułem po raz kolejny. Taką samą nostalgię, jaką czułem podczas nagrywania i montowania tego filmu. No, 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 no nie mogę ukryć, że kilka razy uroniłem łzę i się wzruszyłem, no, pisząc w ogóle scenariusz, później nagrywając to, na końcu jeszcze montując i oglądając w trakcie, więc naprawdę był to dla mnie emocjonalny film. Szczególnie ta końcówka filmu, która mogła się wydawać dosyć nieoczywista i dzisiaj troszeczkę o niej też będzie. Mowa tutaj o tym fragmencie, który powiedziałem na końcu.
Fajnie, że mogłem tak miło spędzić czas z takimi osobami i fajnie, że mogłem doświadczyć we sporcie tego, czego nigdy nie mogłem doświadczyć w prawdziwym sporcie.
Ale też czułem niesamowitą radość z tego, że pomimo braku kontaktu tyle osób wypowiada się na mój temat pozytywnie, bo przez jakiś czas myślałem i miałem takie wrażenie, że byłem odrzutkiem tej sceny, że nikt mnie nie lubił, ale okazało się, że jest masa osób, która po tym, jak do nich napisałem i po tym, jak opublikowałem ten film, napisali, że super robota i że też jakby się super im ze mną grało, także jakby byłem też fajną częścią ich, ich przygody z C S-em, więc bardzo mi się miło wtedy zrobiło, naprawdę. No i te osoby świetnie właśnie wspominały stare czasy i też część z nich w międzyczasie zauważyła moje filmy na TikToku czy na YouTubie, moi starzy znajomi ze szkoły, czy jakby osoby, z którymi grałem po prostu w C S A. I pomimo tego, że nawet nie mieliśmy ze sobą kontaktu przez prawie trzy lata, to i tak te osoby o mnie nie zapomniały, bo tworzyłem te treści do YouTube'a i to jest jeden z powodów, dla których tworzę te treści, ale nie główny i nie jedyny. Ale zostawmy to na chwilę na bok, bo jednym z głównych powodów, dla których nagrywam ten film, było to, że się zastanawiałem, yy, kiedy był mój pik formy w ogóle, bo to może się na początku wydawać dosyć płytkie, ale jak ja jakby wydrążyłem w swojej głowie, że tak powiem, różne tunele myślowe w różnych kierunkach, to okazało się to naprawdę dosyć ciekawe, bo teoretycznie powinno być tak, że pik formy zawodnika jest wtedy, kiedy on ma najwyższe elo, no ale jednak w drużynie jest zawodników pięciu i też często było tak, że jakby nie trafiliśmy ze swoją formą yy, wspólnie, prawda? Nawet w Turboptysiach było tak, że był moment, że nas Adaś mocno kierował, był moment, że ja i Stachu ciągnęliśmy na początku, przecież był taki moment, że jak Stachu do nas do teamu dołączył, jak jeszcze nie było Adasia, jak jeszcze nie było Muchczoka, w sensie zanim dołączył Muchczok, odszedł i zanim dołączył Adam, o, też odszedł. <laughs> Zanim to się wydarzyło, to tak naprawdę ja ze Stasiem bardzo mocno ciągnęliśmy tą drużynę. No i tak naprawdę ostatni raz w takim piku, piku formy, jeżeli chodzi o grę teamową z Turboptysiami, to byłem może z rok temu, jak właśnie Stasiu dołączył. I pamiętam, że jak ja dołączałem do tego pierwszego miksu na Lana, w którym był Rutek, Wrubson, był Gruby i Smoti. Pamiętam i w ogóle z klipów to zauważyłem też, że byłem naprawdę jednym z najlepszych zawodników, o ile nie najlepszym w tym, w tym teamie. Niestety później poczyniłem regres z różnych powodów, między innymi przez to, że zacząłem tworzyć content. Nie skupiłem się później na graniu tak typowo teamowym, nie skupiłem się na tym, żeby być lepszym zawodnikiem, tylko żeby tworzyć content, co dużo mi dało, ale też niestety dużo zabrało, o czym za chwilkę. No i właśnie jak teraz się zastanawiam, to chyba mój pik formy był na początku dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Mimo tego, że nie miałem wtedy dużo elo, bo miałem prawdopodobnie dwa tysiące trzysta, dwa tysiące czterysta, to wtedy byłem najlepszym zawodnikiem na, jakby na tle wszystkich innych graczy, z którymi grałem wtedy. Niestety ta forma później mi nie wróciła i pomimo wbijania, nie wiem, tam dwa tysiące osiemset, dwa tysiące dziewięćset, trzy tysiące elo, później tego trzy tysiące dwieście, ja dalej nie czułem, że to był mój pik formy. Wiem, że to jest niestety trochę chaotyczne, bardzo przepraszam, ale to, co jeszcze mówiłem przed chwilą, to dokończę na samym końcu filmu, bo mam napisany taki mini scenariusz i, i mam nadzieję, że ta każda jednak myśl się zepnie na koniec, na koniec tego materiału. No i właśnie ten mój rozwój został zastopowany przez to, że grałem jak Pago. Niestety to był mój idol, znaczy niestety i stety, to wiele, wiele jakby jest za i wiele jest przeciw. Już zacząłem, co mi to zabrało. Pomimo tego, że grałem w dobrym teamie, pomimo tego, że jakby mieliśmy predyspozycję do tego, żeby osiągnąć, no, na przykład, nie wiem, być w top trzydzieści rankingu cybersportu, to mimo tego nie graliśmy na jakimś wybitnym poziomie, między innymi przez to, że właśnie ta gra nie wyglądała tak, jakby mogła wyglądać, to znaczy ja nigdy nie, nie szedłem bardziej w pro, tylko bardziej właśnie pod content grałem już od kilku lat właściwie. I z jednej strony właśnie to było słabe, bo no, przez to tak naprawdę mój pik formy nie został osiągnięty, przez to wyniki drużynowe, jak i indywidualne nie były na tak dobrym poziomie, na jakim mogłyby być, no ale właściwie to jest tyle z minusów, a z plusów, kurczę, niesamowicie dużo kontentu stworzone, z którego się bardzo cieszę, niesamowicie dużo liczb, znaczy ja nigdy się nie tasowałem do specjalnie do liczb, które generowałem na TikToku czy YouTubie, bo wiem, że jak niektóre osoby, tak jak ja miałem kiedyś, że warunkowały swoje szczęście i swoje samopoczucie w ciągu dnia tym, ile liczb miało na YouTubie, czy tam, no wtedy jeszcze nie nagrywałem na TikToku, ale do właśnie dwa tysiące dwudziestego roku, tak mniej więcej dwa tysiące dziewiętnasty, dwa tysiące dwudziesty, jak nagrywałem na YouTubie, była bardzo często taka sytuacja, że warunkowałem swoje szczęście liczbami, które generowałem na YouTubie i miałem coś takiego, że jak miałem słabe liczby, to nie miałem w ogóle motywacji do tego, żeby nagrywać. Teraz się tego wyzbyłem i mam troszeczkę inną y, higienę pracy, że tak powiem, y, o czym też zaraz, niestety bardzo mi przykro, że teraz tego nie powiem, ale po prostu no, muszę to dokończyć na samym końcu, bo tak mam napisane w scenariuszu, bardzo przepraszam. <laughs> No i co mi dało właśnie granie jak Pago, granie pod content? No to, że tego contentu naprawdę było dużo, to, że miałem fajne liczby i sporo osób mnie kojarzyło na, na polskiej scenie. To może nie były jakieś ogromne liczby, ale zważając na fakt, że ta scena C S-owa jest taka dosyć hermetyczna i mimo tego, że jakby dzieli się na sporo podgrup takich, że są osoby, które typowo są casualowymi graczami, tam w przedziale, nie wiem, Silver, Kałach, są casualowi gracze w przedziale tam właśnie D M G, Global, są osoby, które grają teamowo, są osoby, które mają powyżej cztery tysiące elo, są osoby, które mają między dwa a trzy tysiące elo, są osoby, które po prostu grają sobie Face City albo for fun, albo właśnie, żeby stawać się lepszymi graczami.
Jest masa właśnie tych podpunktów i wiem, że z każdej właśnie tej podgrupy miałem osoby, które mnie kojarzyły, bo nieraz grając właśnie z osobami, które mają niski level na Faceicie, nieraz grając na przykład jakieś armii, nieraz grając po prostu Faceity, bardzo dużo osób mnie kojarzyło, znaczy bardzo dużo, no tak powiedzmy, że średnio jak grałem kiedyś na trzy teamy polskie, no to nie było szans, żeby w jakimkolwiek mnie nie rozpozna... Kurwa, czy ja to dobrze opisałem? Powiedzmy, że było tak, że jak graliśmy na trzy polskie teamy, no załóżmy, że nawet z rzędu, to nie było możliwości, żeby w którymkolwiek jakaś osoba mnie nie poznała. W sensie nie było możliwości, żeby na piętnastu Polaków żaden mnie nie rozpoznał, co było oczywiście bardzo miłe. Większość pozytywnie jednak reagowała na mnie, część nie, no ale to tak, tak wygląda niestety polska scena C S A, tak wygląda polska mentalność, że lepiej komuś zazdrościć i być zawistną kurwą niż, niż wspierać kogokolwiek, ale trudno. No i co jeszcze dała mi gra jak Pago? Właśnie dała mi to, że spotkałem Pago.
Chodzi mi o to, że dzięki temu, że Pago był moim idolem, to tak się jarałem podczas każdej interakcji z nim.
Bardzo się cieszyłem, kiedy on komentował moje mecze, kiedy mogłem z nim zagrać, kiedy mogłem zagrać na niego, kiedy grał w Emeritos Banditos i to jest właśnie niesamowite. Kolejny podpunkt, który tutaj sobie zapisałem w moim niesamowitym scenariuszu, to jest C S dwa yy, i miałem tutaj na myśli właśnie wymianę sceny oraz przegląd cybersportu. Chciałem, chciałem zobaczyć, jak to teraz wygląda. No i właśnie niesamowite jest to, że mistrzami E S L Mistrzostw Polski została drużyna Palomy, Olimp, S N X, Moonwalk, Flay i Kiserek. To jest niesamowite, że ci zawodnicy nie osiągnęli w C S G O tak dużo, w sensie oprócz Olimpa i S N X-a, bo oni nawet przecież byli na I E M-ie. W ogóle miałem nagrać Paloma Gate film, nagrałem go nawet, ale stwierdziłem, że nie ma sensu go wrzucać. Ten film, który właśnie teraz widzicie, nagrywam na początku grudnia, pojawi się on na końcu grudnia, więc też nie do końca wiem, jak się rozwinie ta sytuacja z Palomą, natomiast i też nie do końca to śledzę, bo mnie troszeczkę to nie interesuje. Po analizach meczów Palomy właśnie w półfinale i w finale Mistrzostw Polski, no uważam, że nie byli odpaleni, że grali zupełnie normalnie, czasami mieli dobre timingi, czasami mieli po prostu skillowe akcje, ale to nie, nie absolutnie żaden radar hack, żaden W H, żaden aim, nic takiego. Uważam, że po prostu są skillowymi zawodnikami i tyle. Ale to jest ciekawe właśnie, że podczas C S A dwa ta, ta scena aż tak się zmieniła, tak, że E S L mistrzami Polski została drużyna Palomy, zawodnicy właśnie Olimp S N X to są zawodnicy z Jema, Moonwalk, szczerze mówiąc nie kojarzę go, Flay to jest zawodnik, który w C S-ie Go tak naprawdę nie osiągnął za wiele, co prawda był w drużynach y, nawet z top trzy y, cybersportu, tak, był przecież w Anonymo, był w Thunderflashu, był w Lodis, no i Kiserek, Kiserek, y, czyli zawodnik, na którego grałem tak naprawdę, y, grając turniej od Samsunga, mecz, który komentował Pago, nawet tutaj możecie sobie zobaczyć. No i to jest niesamowite, nie, że tak scena się po prostu zmieniła, że tak naprawdę wystarczy zmienić gierkę i zobaczcie, E S L mistrzami Polski została Paloma. Jeszcze teraz, przed, dosłownie wczoraj, jak to nagrywam, Thunderflash wygrał Polską Ligę Sportową, tak? Powiedzmy, że wygrali taki jeden duży polski turniej, a zawodnicy w Thunderflashu też nie są mocni. Klameczka to jest zawodnik, z którym grałem kiedyś Faceit. On okej, no jest, jest okej, ale nie jest wybitny, na pewno nie, nie powinien, uważam, że nie jest na tyle dobry, żeby być mistrzem Polski, no co, co jakby pokazuje tylko, że, że ta polska scena niestety troszeczkę podupadła, albo po prostu się zmieniła, tak? Bo nie do końca wiem, jak oni chłopaki grają, chociaż jak analizowałem mecz Paloma Thunderflash, to Klameczka, no i ogólnie Thunderflash no nie zagrał jakoś wybitnie, bądźmy szczerzy. No i kolejna rzecz, dlaczego przestałem grać w C S A dwa? Po pierwsze, męczy mnie znajdowanie nowych osób. Osoby, z którymi grałem wcześniej, Też nie do końca mi się z nimi czasami dobrze gra, no ale głównie jest ten powód, że tych osób po prostu nie ma. I męczyło mnie to w ogóle na końcu grania w C S G O, tak jak to, co miałem z M K S-em. Z M K S-em grałem Faceity i szukaliśmy osób do grania w C S G O i przez dosłownie dwa trzy miesiące wakacji znaleźliśmy jedną osobę, która się później obraziła. Był to Batman, o którym jeszcze na końcu filmu będzie kawałeczek. No ale przez dwa trzy miesiące tak naprawdę znaleźliśmy jednego, może góra dwóch, trzech zawodników dobrych, których, których moglibyśmy teoretycznie wziąć do składu, ale którzy albo coś mieli nie tak z, jakby z dyspozycyjnością, albo po prostu już byli w innych teamach. No różne rzeczy się działy, natomiast to tak typowo właśnie pod team czy pod granie Faceitów nie znaleźliśmy na ostatecznie nikogo, z kim moglibyśmy grać, szukając osób dwa trzy miesiące. Więc to jest pierwsza sprawa. Kolejna sprawa, grając czuję, jakbym się nie rozwijał. Niestety ta gra uważam, że zabiera mi w tym momencie więcej niż daje i siedzenie cały czas przed kompem nie jest rzeczą, którą chciałbym robić w tym momencie po prostu. Kolejna rzecz to jest to, że C S nie daje mi tyle fanu co wcześniej. Uważam, że pomimo tego, że nie, nie osiągnąłem jakoś mega dużo, to no kurczę, jednak wersja Go, wersja Go po prostu lepiej mi się grało i grałem w ogóle z bardzo fajnymi ludźmi w, tam, w tamtym okresie, tak, przez te trzy lata gra, grania teamowego. Natomiast teraz ciężko by mi było po prostu znaleźć nowe osoby, znowu się z nimi zgrywać, znowu odpleniać tych kurwa zjebów. No i po prostu gra nie daje mi tyle fanu, co, co kiedyś. Już niestety się troszeczkę zestarzałem, bardzo mi przykro, ale no, no gra nie daje mi tyle fanu, co wcześniej, po prostu. No i ostatnia rzecz, dlaczego przestałem grać w C S G O. Gra jest w moim odczuciu gorsza od wersji Go i to znacznie. Po pierwsze A W P, no snajperzy mają totalnie przejebane. Peeker Advantage, A W P, która nie, no fliki, które nie działają praktycznie, tak, bo musisz nacelować i dopiero strzelić. W ogóle ta A W P inaczej działa niż, niż w Go.
Przejdźmy dalej, kurwa, co jest chujowe w tej grze.
A K czterdzieści siedem, no ten, ta full auto to jest w ogóle, no coś, coś w ogóle dziwnego strasznie.
Recoil przy A K czterdzieści siedem to kurwa jakiś jest totalny random. Niby jak strzelasz w ścianę, leci tak samo wszystko, a jak kurwa strzelasz do typa, kucniesz, to tam kurwa jest totalne Eldorado. Chuj wie, gdzie to leci.
Te tracery strasznie mnie wkurwiają. View model, F P S-y,
To to jest w ogóle totalną abominacją, kurwa. To już jest totalny szczyt wszystkiego.
input lag slash ogólny delay kurwa gry, nie wiem dlaczego on się dzieje, oraz potężne cienie, przez które, no ja już kilka razy się nabrałem, że chłop pikuje, a to nie kurwa, to jednak cień był, no i, i, i zacząłem strzelać w ścianę jak pojebany, jakbym miał schizofrenię, no ale to trudno. Właśnie kilka dni temu jak grałem z chłopakami z teamu Adasia, to mieliśmy właśnie gadkę, że a co ci przeszkadza jakiś kurwa input lag, to że masz, nie wiem, kilka milisekund więcej do input laga, to że masz tam A W P inaczej działa, to że masz tracery, to że masz view model, ale wyobraźcie sobie sytuację, tak jak w moim przypadku było, że przez pięć lat macie jeden view model, F P S-y, które zawsze, zawsze są wyższe niż herce w monitorze, które macie, input laga praktycznie nie odczuwacie, bo zawsze macie fajny sprzęt, ogólnego delaya nie ma, bo ta gra po prostu była dobrze zrobiona i nie gracie na tracerach oraz macie właśnie jeden view model, który się nie rusza i jest stacjonarny. I nagle pojawia się nowa gra, która każe zmienić wam view model. F P S-y są dużo niższe niż wcześniej. Pojawia się input lag albo taki ogólny delay po prostu w grze, plus jeszcze musicie grać z tracerami. I kurwa, mi naprawdę się nieprzyjemnie gra i plus ja jeszcze jestem taką osobą, której naprawdę wszystko przeszkadza podczas gry i to jest właśnie śmieszne porównanie, które miał kiedyś Maciej Wróbel, który powiedział, że normalny zawodnik C S A, jak, jak mu nie idzie, to zmienia celownik, może rozdziałkę. Maciej Wróbel, jak mu nie idzie, to kupuje sobie nową myszkę. A roYeq, roYeq jak mu nie idzie, to kupuje sobie całe nowe stanowisko. I to jest niestety prawda. Ja, mi naprawdę bardzo dużo rzeczy przeszkadza. Czuję tak naprawdę każdą różnicę. Ja nawet jakbym miał, nie wiem, obniżone biurko od kilka centymetrów, to ja bym to poczuł po prostu i by mnie to wkurwiało na maksa. No i ja miałem różnych rzeczy naprawdę ogrom. No, słuchawek miałem kilka par, myszek miałem przynajmniej cztery, monitory miałem chyba też ze cztery, no plus laptop, więc no powiedzmy, że pięć. Klawiatur miałem przynajmniej trzy, biurek miałem trzy, no i konfiguracji komputera miałem ponad dwadzieścia, bo, bo no jakby liczę to, że ka- każdą zmianę komputera jako nową konfigurację, tak? Bo miałem trzy karty graficzne, nie, więcej miałem kart graficznych. Miałem cztery procesory, ponad pięć kart graficznych, trzy płyty główne, no i tam jeszcze różne inne części. W każdym razie konfiguracji naprawdę było bardzo sporo, bo to nie było tak, że ja zmieniałem komputer i miałem trzy, tylko miałem dosłownie kilka konfiguracji, bo ja mając ten sam jakby cały setup potrafiłem zmienić po prostu kartę graficzną pięć razy, więc miałem dosłownie ponad dwadzieścia konfiguracji komputera. To dlatego właśnie, żeby mieć więcej F P S-ów i tak dalej, żeby te F P S-y dorównywało też hercom, które mam w monitorze. Więc naprawdę mnie irytowała masa rzeczy i mnie irytował nawet kabel w słuchawkach, jak się ocierał o bluzę i to, i to było słychać w słuchawce, dlatego też między innymi kupiłem sobie słuchawki bezprzewodowe. To, że miałem w myszce za gruby kabel, miałem po prostu za sztywny ten kabel, musiałem kupić sobie nową myszkę bezprzewodową. To, że miałem za małą podkładkę, ja ogólnie teraz gram na podkładce sto dwadzieścia centymetrów na sześćdziesiąt centymetrów. Ja naprawdę jest masa rzeczy, które mnie wkurwiały i które jakby zmieniałem specjalnie do tego, żeby lepiej mi się grało w grę. A teraz jest po prostu parę takich rzeczy typu tracery, typu właśnie view model, których się nie da zmienić i co mnie giga wkurwia, bo ja bardzo chciałbym zmienić te rzeczy, ale no niestety się nie da, bo gra, gra mimo, mimo tego, że powinna być w becie, została wypuszczona jako, jako premiera, no to nie ma kilku, kilku opcji, które były właśnie w poprzedniej wersji tytułu, co mnie po prostu wkurwia na maksa. No ale odchodząc od tego wkurwienia i przechodząc do troszeczkę lepszych emocji, to fajnie, że mógłbym być po prostu częścią tej sceny, graczem, trenerem, komentatorem, ale równie bardzo, o ile nie bardziej, cieszę się, że na tej scenie mogłem być twórcą. Bardzo miłe były właśnie rozpoznania przez widzów na serwerze. W ogóle kilka było takich sytuacji, że ktoś mnie chciał poprosić o to, żebym mu podpisał profil. Ja mówię, kurwa, kim ja jestem, żeby komuś profil podpisywać, ale mówię, dobra, jak ktoś bardzo chce, no to git, nie ma problemu. I co jeszcze będę tworzył, do końca nie wiem, ale wydaje mi się, że robię to od kilku lat i jakby nie jestem w stanie bez tego żyć, więc to jest na pewno rzecz, którą będę kontynuował i jeszcze to rozwinę na końcu. Natomiast w tym momencie chciałbym podać cytat Roberta Kirkmana, który zobaczyłem kilka dni temu podczas właśnie oglądania jednego z filmów na YouTubie, w którym prowadzący na kanale Bez Schematu właśnie opisał moją, mój ulubiony serial, mianowicie The Walking Dead i, i dzięki temu serialowi też odkryłem masę innych filmów i seriali, które mnie rajcowały właśnie o tematyce zombie. Nie do końca też to jest fascynujące, że to są akurat zombiaki, ale ogólnie połączenie tego, że jakby jest jakaś walka z czymś nadprzyrodzonym powiedzmy, plus element takiego przetrwania, jakoś mnie rajcuje zawsze. No i właśnie prowadzący na tym kanale przytoczył cytat w kontekście tego, że twórcy The Walking Dead poniekąd zepsuli ten tytuł, bo sezonów tego serialu jest jedenaście, ja obejrzałem do początku siódmego, bo, bo dalej po prostu uważałem, że jest to nudne i takie dosyć mocno rozwleczone w czasie, że pierwszy odcinek sezonu i ostatni odcinek sezonu był naprawdę bardzo ciekawy, ale Po drodze tak, to, tak troszeczkę nic się nie działo, nie? Że były odcinki, że po prostu wszyscy bohaterowie ze sobą gadali i nawet nie dochodzili w tych rozmowach do jakichkolwiek wniosków, tylko po prostu wymieniali się informacjami, co było dla mnie dosyć mało interesujące. No i jeszcze tylko muszę dodać, że The Walking Dead serial został jakby, to, to była ekranizacja komiksu Roberta Kirkmana, czyli właśnie twórcy The Walking Dead, tylko tej wersji właśnie komiksowej. I Robert Kirkman w porównaniu do y, twórców właśnie The Walking Dead, tego serialu, zrobił coś niesamowitego i dla mnie bardzo inspirującego. No, twórcy serialowego The Walking Dead zrobili z niego takiego tasiemca, taką maszynkę do zarabiania pieniędzy, coś wyprutego z emocji, coś, coś co zatraciło swój pierwotny kształt i to, za co wszyscy pokochali ten serial. I rozwleczenie tego na sto siedemdziesiąt odcinków, w których większość tak naprawdę jest już później nieciekawa. I Robert Kirkman wydawał ostatnie swoje powieści w okolicach dwa tysiące dziewiętnastego roku, kiedy to był emitowany właśnie dziewiąty i dziesiąty sezon The Walking Dead i chciał dać pstryczka w nos osobom, które poniekąd zeszmaciły jego, jego niesamowitą twórczość i z pięknego serialu stworzyły tasiemca, którego nie da się oglądać przez, przez to, że jest po prostu bardzo mocno wybrakowany i rozciągnięty w czasie tylko dlatego, żeby, żeby zdobyć więcej pieniędzy. I chciałbym zacytować ten fragment, y, który może brzmieć górnolotnie w obliczu tego, że mówimy tylko o grze, jednak w tej grze wydarzyło się tak wiele przez te osiem lat, podczas których grałem w ten tytuł. No i właśnie to ta gra pozwoliła mi poczuć namiastkę tego, czego nie mogłem doświadczyć w sporcie, o czym nawiązałem w filmie pożegnalnym w C S G O. Pomimo naprawdę moich dobrych warunków fizycznych przez te ostatnie kilka lat, przez ten okres dojrzewania, miałem naprawdę sporo chorób i kontuzji, przez które nie mogłem się rozwinąć i przez które miałem masę problemów nie tylko fizycznych, ale też bardzo takich dużo emocjonalnych, takich psychicznych, że już nawet w wieku ośmiu dziewięciu lat wracałem do domu i, i z racji tego, że nie mogłem uprawiać sportu, to po prostu płakałem. I ogromną odskocznią i takim właśnie zastąpieniem tego sportu był e-sport. Były gry na początku Minecraft, ale, ale właśnie później ten C S, z którym naprawdę bardzo mocno się zaprzyjaźniłem. No i właśnie przez te choroby, właściwie głównie jedną chorobę, która się ciągnęła od drugiej klasy podstawówki do tak naprawdę pierwszej klasy technikum, był to ogromny ból po prostu podczas uprawiania jakiegokolwiek sportu, na który ja jako dzieciak nawet nie zwracałem uwagi, bo po prostu cieszyłem się tym sportem i nawet pomimo takiego ogromnego bólu, którego po prostu nie, może nie, że nie wyczuwałem, ale zlewałem go, bo, bo robiłem to, co, to, to, co sprawiało mi frajdę i pomimo tego, że ten ból w pewnych momentach był tak ogromny, że ja dosłownie kulałem, to i tak to dzięki temu bardzo, tym bardziej doceniam tą przygodę, z którą miałem z Counter-Strike'iem, że mogłem doświadczyć chociaż namiastki, chociaż pięć procent tego, co mógłbym doświadczyć w normalnym sporcie, gdyby nie właśnie ta choroba. I I może dlatego jest to dla mnie aż tak ważne. No ale dobrze, pora na, pora na ten cytat. Łamie mi serce, że muszę to zakończyć, ale za bardzo kocham to uniwersum, aby rozciągać tę historię tak, że przestanie być godna moich wobec niej oczekiwań. I ja będąc twórcą nie chcę wrzucać byle gówna, nie chcę myśleć o tym, czy może kiedyś będzie mi się chciało znowu grać ten tytuł i nie chcę rozciągać tego kontentu, który mam tylko po to, żeby właśnie utrzymać waszą uwagę i cały czas mieć z tyłu głowy myśl, ej, weź zagraj, bo nie masz czego wrócić na kanał. No i moje tworzenie w ostatnim czasie mocno się zmieniło. Było to właśnie tworzenie na zapas. I była część osób, grupa osób, która mnie za to jebała i między innymi to byli moi znajomi, że o, Teraz zrobiłem fajną akcję, zobacz, zrobiłem ace'a, to ty to kurwa wrzucisz dopiero za rok. Ale miałem coś takiego, że no pomimo takich słów dalej wiedziałem, co muszę robić, żeby po prostu, żeby nie mieć takiego obciążenia psychicznego, bo ja wiem, jak to było wcześniej. Robienie filmów na zapas jednak sprawia to, że masz komfort psychiczny, że nie musisz czegoś zrobić, że jedynie możesz coś zrobić, że robisz masę filmów na zapas i to, czy zaczniesz się puścić w tym tygodniu, czy w następnym, to nie ma znaczenia, więc, więc nie musisz tego akurat teraz montować, tylko po prostu zaczniesz sobie tą, twoją, tą swoją przygodę z YouTube'em nie w styczniu, tylko w lutym, może w marcu, może w kwietniu, ale dzięki temu, że będziesz cały czas świeży, że nie będziesz miał z tyłu głowy myśli, że musisz coś wrzucić, bo ileś tam osób na to czeka, bo będziesz miał mniejsze zasięgi, jeżeli nie wrzucisz, bo masa innych rzeczy. No i to naprawdę potrafiło mnie dołować i tak, tak obciążać psychicznie bardzo mocno przez, przez dłuższy czas, bo ja już jestem twórcą od kilku lat, <laughs> od, no zaraz będzie kilkunastu, niesamowite. Ale no, o, mówię tutaj o takich sytuacjach, załóżmy z dwa tysiące siedemnastego, osiemnastego roku, kiedy wrzucałem, osiemnastego i dziewiętnastego bardziej, kiedy wrzucałem Fortnite'a i wtedy właśnie byłem twórcą takim Fortnite'owym lekko na kanale, który już nie istnieje, bo spadł z rowerka i wtedy miałem takie myśli, że kurczę, muszę coś wrzucić, muszę coś nagrać i się sam za to jebałem i nie dość, że miałem w ogóle gorsze samopoczucie, nic nie robiłem, bo jakby no ciężko wymusić na sobie bycie kreatywnym, to musi przyjść samo i oczywiście można to zrobić, ale jak nie ma do tego totalnie żadnych warunków, to nic nie zrobisz. W sensie dosłownie praca kreatywna wygląda w ten sposób, że w, w słaby dzień możesz siedzieć cały dzień i zrobić coś, albo kiedy masz dobry dzień, dosłownie z bomby ci przychodzą cztery pomysły, które są w chuj lepsze od tego jednego, które wymyśliłeś tego właśnie jednego słabego dnia. I wymyślasz je kurwa w pół minuty, nie? I tylko masz problem z tym później, żeby to zapisać, bo twój mózg działa w ten sposób. Przynajmniej u mnie tak to wygląda. I właśnie to tworzenie na zapas to był, to był klucz do, do tego, że, na, że ten kanał się tak rozwinął, że było tyle treści, bo też jakby wrzucanie takich filmów na zapas odciąga cię od warunkowania swoich, y, tworzenia treści i swojego szczęścia wynikami, bo tworzysz mnóstwo treści, zanim zobaczysz wyniki. I to jest właśnie super, że nie, nie nakręcasz się tym albo nie dołujesz się tym, tylko po prostu robisz. I to mnie sporo nauczyło nie przywiązywania się do, do wyników za bardzo, bo one się naprawdę bardzo szybko zmieniają. Wrzucisz jeden film, będzie miał pięć wyświetleń, wrzucisz drugi, będziesz miał sto tysięcy wyświetleń i nie wiesz, dlaczego tak było. I później jakby z perspektywy czasu mogę sobie to jakoś realnie wytłumaczyć, bo, bo jakby mam takie możliwości, umiejętności na ten moment, że jestem sobie w stanie logicznie wytłumaczyć, dlaczego film dziesięć powodów zdobył aż ponad pięćdziesiąt tysięcy wyświetleń, bo między innymi miał dobry tytuł, trafił w dobrą grupę docelową, miał dobrą klikalność miniaturki i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I teraz jak będzie wyglądało to wrzucanie treści na, na kanał? Niestety póki co koniec z filmami, o czym za chwilkę, no i raz na kilka dni będzie pojawiał się shorts. No i właśnie koniec dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku to koniec mojej aktywnej przygody w Counter-Strike jako twórca i jako zawodnik. Czuję, że chciałbym kiedyś jeszcze spróbować swoich sił na turniejach, a także jako komentator, o czym mówiłem w filmie Żegnaj C S G O. Jednak czuję, że jeżeli zrobię to teraz, to stracę dużo, bardzo dużo. Stracę coś najważniejszego czyli czas. Wiem, że będę musiał pogodzić się z tym, że nie osiągnąłem swoich ostatnich celów z grą, takich jak bycie w top trzydzieści cybersportu, ale robiąc w głowie retrospekcję tego, co chciałem osiągnąć w grze, to już to osiągnąłem. Mimo tego, że cały czas jest masa osób, które mam jakby w swoim otoczeniu i nie tylko, które uważają, że to, co osiągnąłem, osiągnąłem na plecach innych osób. Ale nie bardzo się tym przejmuję, bo jakby słyszę to tak naprawdę całe swoje, całą swoją karierę w C S A i wbijając Golda, i wbijając Kałacha, i wbijając Orzełka, Globala, i wbijając wszystkie levele i wszystkie elo na Faceicie, albo nawet wrzucając treści na YouTube'a <laughs> i czy tam na TikToka i jak one osiągnęły tyle, osiągały tyle wyświetleń, to cały czas była jakaś osoba, która mówiła, że osiągnąłem to na plecach innych, albo nie wiem, miałem szczęście czy cokolwiek. Uważam, że w takich sytuacjach szczęście sprzyja lepszym, ale to jest pierwsza sprawa. Druga sprawa, kurwa, C S G O to jest gra pięcioosobowa, to nie jest kurwa jakaś gra, gdzie grasz sam, więc to jest logiczne, że zawsze będzie osoba, która ci pomoże i zawsze będzie osoba, która ci przeszkodzi. To, że w mojej karierze było dużo osób, które mi pomogło, to też nie znaczy, że było więcej osób, które mi przeszkodziło, bo naprawdę było ogrom osób, które mi przeszkadzało podczas mojego pięcia się na, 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 na szczyt moich możliwości yy, Counter-Strike'owych. No i właśnie cały czas znam osoby, które mówią, że byłem boostowany albo osiągnąłem to dzięki, na plecach innych. Mówią to z zazdrości, zawiści albo z innych powodów, których nie jestem w stanie teraz wymienić, bo nie przychodzą mi po prostu do głowy. No i właśnie wracając kilka lat wstecz, to ja naprawdę osiągnąłem praktycznie każdy cel, czy każde marzenie, które miałem. Wiadomo, że te marzenia to nie było coś wygraj I E M albo wygraj Majora, tylko naprawdę miałem takie dosyć mocno, może nie przyziemne cele, bo mając Silvera myślałem o Globalu i osiągnąłem to, więc to były też dosyć spore cele, dosyć spory krok musiałem wykonać, nawet nie jeden, żeby dojść do, z punktu A do punktu B, z punktu Silver cztery do punktu Global i, i jeszcze dalej, dużo dalej. No i właśnie spełniłem kilka celów czy marzeń, które miałem. Na przykład zarobiłem pieniądze będąc komentatorem czy trenerem, robiąc dzięki tej grze masę rzeczy, która mnie jarała. Miałem najlepszą rangę na matchmakingu, miałem najlepszą rangę na Wingmanie, miałem kosę, na początku Falchiona za trzysta złotych, a kilka kos później miałem Bagneta, M dziewięć czy na końcu Karambita, czyli noże, które od zawsze chciałem mieć, a na które było mnie stać, mimo tego, że praktycznie nie dokładałem żadnych swoich funduszy, bo tradowałem kosami lub sprzedawałem je, a następnie składałem oferty kupna droższych kos właśnie na, na rynku Steam. Robiłem to zlecenie kupna i swoją drogą to jest genialny sposób, czasami może troszeczkę trzeba poczekać, ale ja na takich transakcjach w około dwa lata przeszedłem z Falchiona za trzysta złotych do Karambita za grubo ponad dwa tysiące. No teraz ceny tego Karambita jest ciężko jakby, ciężko jest go wycenić po prostu, bo, bo był taki lekki krach na, na rynku, że tak powiem, yy, związany z premierą C S A dwa. Miałem świetny team, a nawet kilka świetnych teamów. Po pierwsze Existence Esports, po drugie Red F B S, czy na końcu Turbo Ptysie, z którymi byłem prawie dwa lata, a w ogóle to jest moim zdaniem mój osobisty sukces, że byłem w jednym teamie przez prawie dwa lata, bo wcześniej grając w teamach, jak wytrzymałem w jakimś trzy tygodnie, to był naprawdę sukces i to spory sukces. Miałem każdy level na Faceicie, na końcu osiągając potężne trzy tysiące dwieście czterdzieści dwa elo, co jest chorym wynikiem, patrząc na to, że w połowie dwa tysiące dwudziestego roku miałem zaledwie siedemset sześćdziesiąt elo, a po niecałych trzech latach wbiłem swój pik.
Byłem w rankingu cybersportu, co prawda nie w top trzydzieści, ale w top pięćdziesiąt i zważając na fakt, że naprawdę nie graliśmy dużo, bo w okolicach stycznia czy lutego dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku potrafiliśmy grać dosłownie jeden mecz w tygodniu i te czterdzieste pierwsze miejsce w rankingu cybersportu to absolutnie nie była nasza pełnia możliwości. No i pomimo wbicia ponad trzech tysięcy dwustu elo uważam, że nawet nie byłem blisko swojego piku formy i ludzie, z którymi grałem, też nie byli wybitni i nie byli w piku swoich możliwości czy umiejętności, szczególnie, że bardzo często graliśmy po prostu z ludźmi z P G S-a, z randomami, a osoby, które regularnie ze mną grały, to był tylko M K S i Batman. Co prawda Batman wtedy naprawdę dobrze grał, bo były momenty, że pomimo grania na teoretycznie dużo wyższym poziomie niż on reprezentował, bo sam miał dwieście elo, a grał na lobby average dwa tysiące pięćset, to i tak potrafił robić nieraz najlepsze statystyki w teamie. No i właśnie będę musiał się pogodzić z tym, że nie osiągnąłem w swoim życiu wszystkich celów czy marzeń, które miałem związane z grą Counter-Strike, ale wiem, że muszę poczynić krok w przód i nie mogę stać w miejscu cały czas, więc żegnam was w ostatnie dni dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Mam nadzieję, że każdy, kto tego słucha, spełni swoje cele lub marzenia, które ma w planach, bądź tylko póki co o tym myśli, nie wiedząc, jak to się dalej potoczy, związane z Counter-Strike'iem czy z czymkolwiek innym. I życzę również sobie, żeby przyszły rok był tym przełomowym i mam nadzieję, że jeszcze kiedyś o mnie usłyszycie. To by było na tyle, trzymajcie się, na razie i cześć.